Siema widzowie, którzy to oglądają i którzy wyczaili już ten kanał. E, no, to jest dzisiaj Team Play, siema.
Siema.
Założyliśmy nowy kanał, na którym ben... Tu chodźcie. Na którym będą gry po G T A pięć, y, Valorant, C S, Minecraft, y, Fortnite i różne takie. Więc
My będziemy nagrywać e, przez ten tydzień cały czas daily na, no, na tym naszym kanale.
no, więc to będzie Team Play.
Zostawcie subskrypcję i łapkę w górę.
No właśnie, więc to będzie Team Play Daily. E, zostawcie, tak jak mówił Vertax, łapkę w górę, suba. Wpadajcie do nas, do naszych, na nasze kanały osobne, do mnie i do Mixona, bo Vertax chyba nie ma swojego. Może założy, ale no więc do mojego i do Mixona na pewno macie w opisie. I co? To jest taki pierwszy odcinek organizacyjny.
Do mojego też za niedługo będziecie mieli w opisie.
No, więc to jest taki pierwszy odcinek organizacyjny i dzisiaj robimy taki mały challenge z U F O. Musimy przez całą grę, oprócz bycia teraz na miejscówce, być w U F O i później wygrać albo zająć drugie miejsce w tej grze.
Czyli tak w skrócie ufo kropka exe.
No, tylko jakby to nie jest inspirowany właśnie odcinkiem, który wrzucił dzisiaj Jacob.
Ja się rzucam na to U F O.
Okej. Ja mam P M A.
No jak na złość teraz dostanę same pompy zamiast M-ki, bo M-ką da się tylko...
A kiedy ja potrzebuję pompy, to ja ich akurat nie dostaję.
No ja też. Ty już zbiłeś jedno, Mixon?
Dobra, ja, ja mam już M K, więc pokrzam.
Już tak.
Tak?
Tak, już wziąłem, tylko nie mam ammo.
Macie tutaj M K?
A gdzie jest? A dobra, widzę zbite U F O. Idę zabić tego bossa.
Macie tam M K.
Eee, dobra.
Okej. O, stary się wkurzył.
Gdzie jest to U F O?
U F O mnie porywa.
O ty! No ja już nie mam ammo ogólnie.
Pomagam. Walę do niego. Dobra, dead. Dead.
Ktoś mnie wciąga.
Co jest? Jestem dead.
Co jest? Ja już się przestraszyłem tego bossa.
Dead. Jeszcze tu było jeszcze je...
Dobra, teraz Misiek, ty jeszcze Misiek musisz znaleźć tego U F O.
Ale nie, bo...
Mam U F O.
Ale to... Aha. Gdzie jest to U F O? Kolejne. Ej no, nie wciągaj mnie, tylko mi pomóż,
Ja tu drugiego U F O.
No, no ale ja uciekam, bo do mnie do, bo strzelają do nas, więc no.
debilu! No ty debilu, no puść mnie, dał mnie.
No puściłem, no.
Dostał za trzydzieści aż.
Ty jesteś debilem.
Ty jesteś debilem.
Co ty się nie wyzywasz?
Jakby co, to było widzowie dla żartów.
Dobra, pomóżcie mi lepiej tamto U F O zbić.
Idę, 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 idę.
Mam tutaj U F O. Ja je próbuję zniszczyć, a jednak nie, bo zostałem kola- skolapsowane.
Już zdedło to U F O.
Dobra.
Dobra, to nice. Masz tutaj U F O. Dobra, nice. Mamy U F O.
O kurczę, da, dawajcie go.
Ja nie mogę. Czy mieliście Michał? Michał? Co?
Co?
Mieliście wstyd?
Co? Nie.
Te boty są za mocne.
No w sumie to tak. Mam tutaj Micha. Dobra, więc
Bo
Dobra, healujemy się, zbieramy matsy.
widzowie, ogólnie już mamy całe U F O, już mamy wszystkie U F O, więc podczas widzowie totalnie.
No.
tam są goście.
A ja, ja bym się wspiął, ja bym się wspiął jak najbardziej w górę moment.
Chodźmy do strefy. Aaaa! Strzelają.
To nie miejsce na mapie.
Ej, bo ja zaraz będę musiał mieć
Dobra.
A,
awaryjne lądowanie, bo moje U F O ma sto H P.
moje U F O ma sześćset.
Moje też. Tylko baterię będę mógł podła- będę musiał podładować.
Strefy chyba? No nie, no to było blisko. Dobra, dawajcie do strefy, dawajcie do strefy.
Ja uciekam, ale mam... No ja właśnie biegnę.
Ej, dawajcie do tego największego U F O, które zajmuje połowę mapy.
Dobra. Tylko właśnie nie wiem, jak się do niego dostać.
Nie da się.
E, e,
Nie da się. Próbowałem, bo wysokość jest gdzieś... Dobra, nieważne, po prostu się nie da.
A jakby się dało, to by było fajnie.
Ej, U F O!
Aha.
To
Ej, chodźcie tu zaparkujemy.
Czekaj, on Poczekaj, gdzie? Ej, pomocy!
Gdzie ty ty?
O kurde, bo ja mam U F O zbijane.
Mam.
Nie mam matsów, muszę uzbierać matsa.
Tam jest chłop.
Ja mam chłopa, który jest dead.
Właśnie o nim mówiłem. Dobra, to ja tam lecę z tobą. Go zabiję.
Gdzie wy jesteście? Ja tam jestem kolega.
Dobra, już też lecę.
Gdzie on jest?
Gdzie wy lecicie?
Dobra. Ej, bo my musimy... Ej, dobra. To chodźcie tu za, zapark... Poczekaj, bo ktoś do mnie strzela z dołu.
Ale nie możemy parkować teraz.
Ale jak naładować baterię, to trzeba, nie?
A, no dobra. No Nie! Nie mogę wsiąść tam! Przypadek się przemieniłem na inne miejsce. O dobra, w końcu jest. Gdzie wy macie typów, że wy nawalacie?
Nic, bo ktoś...
Nie, no, ja rozwalałem ten domek.
Ktoś do mnie nawalał.
Do mnie nawalali też z jakiegoś U F O. Tam są.
A wiem, wiem, wiem.
A!
Dobra, wiem, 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 widzę.
Moje U F O ma sześćdziesiąt dziewięć H P.
O nie. <laughs> Ten numer.
Ale ja dalej, chłopie, na nich jadę.
Dead, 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 jeden, dead, jeden. Dead, jeden, UFO. Dobijam typa.
Dead.
Dobra, moje U F O dedło.
Dobra, dobiłem typa. Ale on jest biedny teraz, nie?
Moje też.
Swoje wyobrażacie. Ej, Misiek, dlaczego ty wysiadłeś z U F O?
No bo ładuje mi się bateria i się regeneruje.
A, dobra, dobra.
Bo ma zero H P.
My rozwalili U F O, ale już sobie odnowiłem, tylko moje U F O ma już jedno życie.
Moje też.
Ej, kumacie
Tam!
Dobra, ja już mam.
zrobić to, że po prostu iść, iść w powietrze, zmienić miejsce i strzelać do ludzi?
No tak, wiem.
Ej, bez kitu, to jest dobra taktyka. No, dobra, dawajcie do strefy. Znaczy, nikt, nikt tam już jest, ale ciężko.
Ja też jestem. Bo ja już byłem, tylko się tam cofnąłem na chwilę.
Tam widziałem jakiś gości na jakiejś dachu.
Ej, chodźcie na sam haj i po prostu siedzieć tam.
Ej, lol, no.
Nikt nam U F O nie rozwali.
Kurde, przypadkowo walnąłem.
Ale jak on się rozładuje, to będzie trochę lipa. Dobra, strefka, strefka.
Ej, bo tutaj już jest Max.
No na tej wysokości co jesteśmy.
No. Ja mam trzy trafi z tamtego drzewa.
Dobra, chodźcie do strefy i po prostu zmieńmy miejsce i nawalajmy.
Ale ja nie mam nawet amunicji do U M K.
Trochę trudno, bo wtedy widać tylko spód.
Ale ja mam tylko dziewiętnaście amunicji, człowieku.
A nie masz tej nieskończonej broni?
Nie. Aha.
Ja mam snajpę.
Ja sobie jeden. Dobra, bierzcie na zielone.
Ej, pomocy, ściągają mnie ludzie! Zaraz wciągną moje U F O, kurde.
To jest taka wojna. Da.
Chodźcie, pościg!
Dobra, oni są rozwaleni chyba.
No pościg, pościg, pościg.
Pościg.
Gdzie to, gdzie to U F O spadło?
Nie wiem, gdzieś, gdzieś tam.
Nie wiem, gdzieś tam.
Zamkam.
Kurde.
Tyle to ja też widziałem.
To fajnie. Tutaj jest!
Jest, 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 jest!
Ścigacie!
Nawalam.
Pamiętajcie, nie wysiadamy bez potrzeby z U F O. Ja, ja tylko, ja jestem na innym miejscu, więc ja nie wysiadłem jeszcze.
Ja też nie.
O kurde, moje U F O upada!
O nie.
Brrr, znowu do góry trzeba.
A moje nie.
Nie, bo to po chwili czasami opada.
No, nawalajcie do niego teraz. Nie widzisz, co stoi.
Ej, nie, bo moje U F O... Dobra. Brrr, jego U F O dedło!
Nice!
Dobra, to zlatujemy tam.
Tylko one może zaraz się naprawić.
Dawajcie do tego, dawajcie do tego pokuty.
No wiem, dlatego idziemy mu t- rozwalić.
Dobra, moje rozwalają.
Mi te...
Wszystkich rozwalają. Dostał trzydzieści. Dostał dwadzieścia jeden white. Dobra, jego U F O się naprawiło.
To znowu się rozwali.
Jego U F O minus trzydzieści.
To U F O ma zero.
Cztery, kurde.
I oni też wszyscy mają zero.
Ale on... Ale my mamy przewagę, bo mamy dużo.
Jego U F O dedło już na zawsze. Po-, powaliłem jednego.
Ja też. Ja znaczy nie, ale ma zero.
Dobijaj go, dobijaj go, dobijaj go.
I... Dobra, wciągamy ich na masło, kurde!
Zostaw mi!
Nie no, żartowałem, bo to jest złe, bo wtedy oni mogą...
Dobra, widzowie, tutaj na razie jest dobra giereczka.
Dostał trzydzieści white!
Ja jestem dead, bo wypadłem z U F O.
Tutaj jest na, na razie dobra giereczka, co nie?
Ja wy...
Widać?
Ej, oni... No i oni mnie dobili! Szybko, weźcie mnie.
Poczekaj, bo mnie atakuje.
To wysiądź.
A miałby być challenge, że nie wychodzimy.
No ale deadnąłem. Dawaj! Yy, aha.
A idź sobie. A nie pozwalam ci, żebyś mnie atakował. Hmm.
Dobra. Więc no, zostawcie łapę w górę, suba.
Mm, a Vertax dokończa tą gierkę. Co tu się wydarzy?
No, nie.
Jak ci się teraz zniszczy U F O, to jest koniec gry.
No, bo wszystkim wtedy U F A dają. I pamiętajcie, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, bo mam, będziemy mieli daily.
I teraz od poniedziałku będzie daily, więc...
Dokładnie.
Ja, ja, ja na chwilę wysiądę sobie naładować baterię.
A nie od niedzieli.
Nie.
Dobra.
Dobra, jednak nie wysiądę.
No.
Dobra, więc e, G G, widzowie.
Więc
E, była dobra gierka.
zostawcie łapę w górę, suba. To dzisiaj na tyle. To był taki odcinek organizacyjny, więc nie tryhardowaliśmy.
Czekajcie, poczekajcie, poczekajcie, jeszcze, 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 jeszcze chwileczkę, jeszcze chwileczkę.
Link do, do naszych, do mojego i Mixona kanałów macie w opisie.
Opisie.
Zostawcie łapę w górę, suba. I co, to na tyle dzisiaj.
Więc
Żegnam się z wami i nara.